Kilkadziesiąt rodzajów pysznego rzemieślniczego i zagrodowego sera, chleby na zakwasie oraz wina. Te i inne naturalne produkty zapełniły sandomierski rynek Starego Miasta, a wszystko to w ramach festiwalu CHLEB WINO SER, który w miniony weekend do Sandomierza przyciągnął ponad setkę wystawców i tysiące zwiedzających. Sandomierz od dłuższego czasu słynie z festiwali poświęconych dobrym produktom. Z pewnością największym jest festiwal CHLEB WINO SER. Jak twierdzi główny organizator Gieno Miętkiewicz, to wydarzenie sławiące polskie naturalne produkty, rodzimą kuchnię, tradycje i to, co na naszych stołach najlepsze.
Zacznie się od tego, co jest w ogóle jakby w logo i w emblemacie festiwalu, czyli chleb, wino, ser. Chleby, bo to jest nasze jedzenie codzienne i zależy nam, żeby to było coraz lepsze. Sery, bo zaczynamy być z nich dumni. No ale winiarzy sandomierskich nie mogło tutaj zabraknąć, bo naprawdę mamy tutaj świetne winice, a oni z kolei mają świetnych znajomych dookoła, chociażby w Podkarpackiem, i zaprosili ich, żeby również ich wsparli swoimi świeżymi winami.
A skąd pomysł takiego festiwalu się narodził w głowie?
O, to ja jestem związany z jedzeniem już od bardzo dawna, natomiast przyjeżdżam do Sandomierza już od ósmy rok? Ósmy rok, panie burmistrzu. A spotykaliśmy się tutaj wtedy jeszcze zupełnie prywatnie, natomiast Sandomierz lubi jeść i znany jest z takich świetnych konotacji, nie tylko właśnie winiarskich, ale również jedzeniowych. Odbywał się tutaj swego czasu świetny, uważam, festiwal serowy i to jest w jakiś sposób jego kontynuacja, ale już w zdecydowanie takiej fajniejszej, weselszej, radośniejszej formule.
Potencjał festiwalu, który jest znakomitą promocją miasta Sandomierz, dostrzegł również burmistrz Marcin Marzec.
Oczywiście, że kontynuujemy to, co, jak powiedział pan Gieno, już wiele lat temu zostało zapoczątkowane. Troszeczkę zmieniliśmy formułę w tym roku. Festiwal nabrał nowej jakości, rozszerzyliśmy ten pomysł o właśnie chleb, wino też jest bardziej podkreślone niż w latach poprzednich i mam nadzieję, że ta nowa formuła bardzo spodoba się mieszkańcom oraz turystom.
Atrakcją dla odwiedzających Sandomierz był z pewnością dzień poprzedzający weekendowe wydarzenie, czyli Dzień Partnerów, który podobnie jak festiwal obfitował w degustacje i liczne pokazy. A pokazy łączenia kawy i serów, degustacja lodów serowych oraz wielki poczęstunek daniem makaronowym na Starówce to tylko kilka punktów tego dnia. W programie znalazł się również pokaz lepienia pierogów, wspólne pieczenie chleba oraz widowisko kulinarno-artystyczne Pod tytułem Sześciu kucharzy, dwóch dyrygentów i jeden speaker. W sobotę festiwal obfitował również w cykl atrakcji nie tylko kulinarnych. Festiwalową kawiarenkę odwiedzili autorzy książek i autorytety w tej dziedzinie. Można było również porozmawiać o tradycji i historii jedzenia z historykiem jedzenia profesorem Jarosławem Dumanowskim oraz doktorem Józefem Satkiewiczem, który opowiadał o badaniach ziaren, mąki, chlebów oraz mięsa. Wydarzenie zakończyło się klimatyczną kolacją na Zamku Królewskim, którą koordynował Adam Chrząstowski.
Będzie to taka kolacja degustacyjna, gdzie oczywiście inspiracją są te wszystkie smaki, które obserwujemy tutaj naokoło, czyli głównie chleb, ser i wino. Mam zaszczyt jakby koordynować te wydarzenia, bo zaprosiliśmy kilku znanych i tutaj w Sandomierzu, ale też z całej Polski szefów kuchni, żeby to przygotowali. Jest tutaj szef z Ciżemki, jest Darek Wójcik, który jest tutaj jakby dobrym duchem też tego wydarzenia. Jest Tomek Milewski, aż z Mikołajek przyjechał. Jest Krzysio Kopciński, świetny cukiernik z Warszawy. I tymi, tak jak mówię, smakami ta kolacja dzisiaj jest inspirowana. Wiem, że będzie chłodnik z chleba na pewno. Krzysio przygotował deser z twarogu, tak skacze przód, koniec. Będą też pierogi. Ja będę robił kulebiak z wołowiną i z grasicą cielęcą. Także na pewno będzie smacznie.
Jeden z najlepszych szefów kuchni. Jak zapowiadał na kolacji przygotowanej przez zespół, było smacznie, tradycyjnie, zdrowo i wyśmienicie. W organizację festiwalu włączyło się m.in. Sandomierskie Stowarzyszenie Winiarzy, Lokalna Organizacja Turystyczna, Sandomierskie Centrum Kultury, a także lokalni muzealnicy, artyści i pasjonaci dobrego smaku. Partnerami honorowymi wydarzenia byli marszałek województwa świętokrzyskiego i burmistrz Sandomierza. Festiwal, który poprowadził Maciej Orłoś, zakończył się w niedzielę.